Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj lecimy z relacją z FUT Champions, gdzie zrobiliśmy po raz kolejny trzydzieści zero. Jest to historyczne top sto, ponieważ jest to top sto trzecie z rzędu. Nigdy wcześniej to mi się nie udało, więc moi drodzy, łapeczka do góry obowiązkowo i klikajcie tam czerwony przycisk subskrypcji, żeby nie przegapić nagród. I dodatkowo w tym momencie jest stream na Facebooku, link w opisie, wpadajcie. I dodatkowo ściszcie sobie głośniki, słuchawki, bo niczego nie wyciszałem, wszystko jest tak, jak było na żywo. Uznałem, że to będzie najlepszy odpowiednik tego, co się działo tak naprawdę w danych spotkaniach, a było naprawdę, naprawdę było grubo. Serdecznie zapraszam do oglądania. Idziemy. Kolejne spotkanie A S F C Sam, ok, no więc tutaj już, ok, sześćdziesiąty w styczniu. sześćdziesiąty w styczniu. Więc jajca na smyczy, bo to jest gościu już z FUT Wizards, gościu top sto.
Roots down from the seed to the fruit. Hard to compete with the truth. I gotta work on the facts. No, I ain't perfect. I'm working, I'm serving the groove. I got some juice and some jack.
Gra w obronie, bo gra w obronie mega źle.
Best I can do. forty-four and get my tax done. Hopping at the D's and stores, but I had one. And all my clothes black on high fashion. I got goals, got flows, got passion.
Let's go!
My life gets shown so passion.
Let's go! Kurde, muszę się trochę obudzić, więc jak pokrzyczę, a sąsiedzi Lisek, Lisek, to się nie zdziwcie, dobra?
It's when my story told.
I be going up, try to catch me if you can. Long as you promise you won't look down. Big dog, make 'em open up the books now. Hit win on the jack, that's a bust down. Don't you dare call it luck now. I ain't slept in six nights, almost missed my flight. So, so.
Jezus Maria Kent!
Price you man, let it go.
Let's go! Lisek! Lisek!
With demons, I swear I'm better for.
Lisek, Lisek, Lisek!
Sacrifices entitlement, well, you better know.
Ulala, ulala.
Die by what you
Ważny mecz, ważny mecz, ważny mecz to był Lisek. Oj, to był ważny mecz, ważny mecz. To był mecz o rangę.
not distracted by.
To był bardzo ciężki mecz, moim zdaniem. No i moi drodzy, dziesięć spotkań do końca przed chwilą. Pewnie zobaczycie to na odcinku również, ten dwudziesty mecz. Zagraliśmy z profesjonalnym zawodnikiem, który sześć, miał miejsce sześćdziesiąte w styczniu. Teraz lecimy z meczem numer dwadzieścia jeden. Aktualnie bilans dwadzieścia zero, więc jest bardzo, bardzo dobrze.
Shawty wanna roll with me, shawty wanna roll. Hey, I ain't got
Leoś, Leoś Messi, błąd Alissona. Nie wiem, czemu on wybiegł.
pedal to the floor, feel like it flies. One, two, seat, my cool. It's just me and you. If you gonna hold me.
Wow, Cristiano Ronaldo, ale bomba wleciała. Widełki takie, widełki takie, że no nawet w stoku siana ciężko byłoby takie odnaleźć. I mamy Rage Quit, dwudzieste pierwsze zwycięstwo na naszą, na naszą kolejkę leci. Spotkanie numer dwadzieścia dwa. Foul Legend E osiemdziesiąt osiem. Pele, Ben Yedder. Okej, będzie ciężki mecz.
Wow, Cristiano! Pokręcił, pokręcił. Nie weszło Elastico znowu, ale tak czy siak weszło coś innego, więc jestem mega zadowolony.
Coming home. The type of hate I really pray you never know. They're just projecting, tell me who
Świetnie, tutaj już to Elastico wjechało jak marzenie. I kolejny Rage Quit, bardzo szybki, dwa zero. Świetnie, a skład no, był potężny, bo i był Pele, i był Ben Yedder, i był Toty De Bruyne. A tutaj, tutaj dobrze, dobrze, oby tak dalej, oby tak dalej. dwudzieste drugie zwycięstwo zapisujemy na swoje konto. dwudzieste trzecie spotkanie i Flavio dziewięćdziesiąt jeden. Oho, ho, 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 ho.
Dimension and non-believers what needed. I promise all is forgiven.
Jest! Jezus, dobrze! Potrzebuję, potrzebowałem tej bramki w tym meczu, w taki sposób właśnie.
My world inside is all bent up.
Kur...
What you guys finna get the tie dye now? Everybody gotta color it how they want. Gotta wait till it gets all dried out. And that's the where and the color appears.
Okej. Okej. Let's go, let's go! O to chodzi właśnie. Come on, baby! Dobrze, już nie zdążył przesunąć tym golkiperem. Świetnie, Leo Messi. Wygrywamy dwudzieste trzecie spotkanie, mamy już elitkę trzy i jedziemy dalej. dwudzieste czwarte spotkanie. Oj, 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 to nie będzie łatwo. Nie będzie tutaj łatwo.
And trauma, that's one hell of a combination. Pure this ain't concentrated. Barking like the shame don't apply.
Jest! Ronaldo! Bang! Podej... Dobra, nie ma, nie ma spalonego. Tak jest, Neymarito, Neymarito gol. Zmienimy sobie, zmienimy sobie. Ale nie ma potrzeby zmieniania, bo jest Rage Quit, moi drodzy. dwudzieste czwarte, dwudzieste czwarte zwycięstwo. dwudzieste piąte spotkanie. Zobaczmy, okej. Dreca siedem. Jest Ronaldo, jest Messi, jest Mbappe, jest Neymar, wszystko jest.
In the red and the bow tie. Slim and husky need that flat bread, flat rate.
Let's go Messi, let's go Messi, świetnie, ależ tutaj rozegrał to Mbappe. Po królewsku, po królewsku. Chodź, chodź Mbappe do Realu.
Find myself on a chase, but chasing what ice cold water. Second to think, I think these nights got hotter. Wash my face in the sink. I'm in the fight of my life.
Brawo, brawo Leo Messi, brawo Ronaldo, wow! Ależ to było dobrze rozegrane. dwudzieste piąte zwycięstwo mamy. Mamy, mamy, mamy. dwudziesty szósty mecz. I jest. Oj, wszystko ma, wszystko ma i T S Fusion.
Clothes black on high fashion. I got goals, got flows, got passion.
I hope my life gets shown some compassion. God knows only thing that I'm asking is when my story told, it ain't gonna be a sad one.
Nie wierzę.
Thuggin' since birth, I want the earth.
Let's go! Dobrze, to jest dobry, ciężki mecz. Dobrze, dobrze. Kurde, dobrze. Do przerwy jeden do zera w meczu, siedem zero w strzałach. Fokus na drugą połowę, to jest najważniejsze, kluczowe. Jezu, naprawdę Ronaldo? A, okej, dobra. Zajebiście, jakbym mi skończył w tym momencie FIFA y, mecz, jakbym jakby był remis, no, to bym się zirytował. Wygrywamy dwudzieste szóste spotkanie, bilans dwadzieścia sześć zero i jest okej, no, no, no nie najgorzej, nie najgorzej, powiedzmy sobie szczerze. dwudziesty siódmy mecz.
About what you standing on.
Okej, Biondo Marco też ma wszystko. De Jong Toty, Cruyff.
Real speak through. Tell me what's it mean to you.
O Boże, Huli, ty myślałem, że spalony jest. O Jezu.
Deal with the fear factor, yo. I'm not lying, some days are terrifying. So many folks so overwhelmed, they barely trying.
Dobrze, Varane! Jezu!
This mobbing by faith, yeah, Lord, won't you light our way? No, this ain't
I kurde, tak jakoś nie podchodzę do tego meczu skupiony na sto procent.
Yeah.
Co zmieniamy?
It's replacements on calling, I gladly will make it. If you think you special, you sadly mistaken. So what's it gonna be? Is you really you fake and get to it? To the point. Yeah. Skip all that talking, little baby, just get to the point. Yeah. This is my jam, jam. This is my joint. Yeah. Get to the, get to the. I got options.
Nasze FIFA zbugowała po takiej bramce.
I got options. I got options.
Serio.
You know no more. You lie when you need to gossip. You lie when you out of options. You lying for reasons I don't
Let's go! Jazda, Lisek! Au!
the truth.
Jazda!
You lie much.
Walimy go na cztery dwa trzy jeden.
You lie co-worker.
Wracamy do cztery dwa trzy jeden.
No, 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 I can't take it.
Jezu! Myślałem, że on stracił piłkę. Nie!
I don't want, I don't want, I don't want, I don't want, I don't want.
Jezu, Lisek, ty debilu! Nie, nie, nie. Tak nie będziemy się bawić. Kurde. Gdzie jest mój fokus?
and the underdog. Stay true, grateful, breaking through, still pray for you. Who knew the born losers would grow to make winning such a tradition? Good luck trying to keep up. I'm in another dimension and non-believers I promise all is forgiven.
Nie da się. Faul, dobra, dobra.
Trying to keep stride, might tear a ligament. What's friction? Ain't no money in it, my boy. Looking at me different, feel the tension, my boy. Enough gas in the dealt, we get them to Illinois. Give a damn what they say, we kept the valley employed. Enough shame for two lifetimes. God bless the connect for the pipeline.
Jest!
Lisek! Lisek! Ale, ale! Hu! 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 Ale, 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 o, ale, o! Jazda, jazda! Ja pierdzielę! Hu! Hu! Ale fart! O mój Boże, ale fart, ale ten mecz po prostu... Dobra, dawaj jeszcze jedna. Dobrze. Przepraszam za wszystkich, y, którzy są na głośnikach i słuchawkach. Przepraszam. Mam, to jest mój mecz, mój mecz, tak zwany Lucky of the Year, ale zagrałem najlepszą drugą połowę. No nie zagrałem dogrywki. Przepraszam, przepraszam wszystkich za... Ale nie będę przepraszał. Musicie wiedzieć, gdzie jesteście, nie? Musicie wiedzieć, gdzie jesteście, a jak? Sąsiedzi też to wiedzą. Wydaje mi się, że summa summarum i tak miałem więcej sytuacji, w których powinienem strzelić gola w tym meczu. Tak mi się wydaje. Czat, jak sądzicie? Ale jedziemy dalej. I co? Elitkę dwa, elitka jeden już jest. Dobra, elitka jeden i zobaczymy, jakie punkty mamy, bo już powinniśmy być w Europie. Jedziemy, dwudzieste ósme spotkanie. Poet Schino, Moula Gang. Poet Schino. Lecimy! Leoś Messi jest, jest, dobrze, świetnie. Dobrze, Cristiano, świetnie, świetnie, świetnie. Brawo. dwudzieste ósme zwycięstwo, let's go, let's go. dwudzieste ósme zwycięstwo na naszym koncie, pięćdziesiąte trzecie miejsce, więc jest bardzo dobrze, bardzo dobrze. No ale my tutaj w tym tygodniu zdecydowanie mierzymy w co innego, no nie da się tutaj oszukiwać, mierzymy w co innego. dwudzieste dziewiąte spotkanie. O kurczę, Spina trzydzieści jeden, nie wiem, czy z nim nie grałem, ale skład ma wszystko w zasadzie. Let's go Ronaldo, let's go Cristiano Ronaldo, jazda! Dobra, dobra, dobra. Tak jest! Nie, wy, nie wypuścimy tego, nie wypuścimy tego, o nie, nie, nie. Jazdunia! Let's go, let's go! Panowie, łapy do góry, łapy do góry! Uwaga, gościu zatrzymał, jest! Tak jest! dwadzieścia dziewięć! Mamy to historyczne trzecie z rzędu! Trzecie z rzędu top sto! sześć zero w strzałach, dwudzieste dziewiąte zwycięstwo, Matko Święta! Mamy to dwudzieste dziewiąte zwycięstwo, kochani, dwudzieste miejsce na świecie, wow! Okej, okej, jest pierwsza dwadzieścia cztery, okej. No i lecimy z decydującym spotkaniem, aktualnie dwadzieścia dziewięć zero i trafiamy na Squeaky. Kojarzy gościa, kojarzy nick, będzie ciężko. Okej.
Back open, clear. Learn how to save money for the long term. I wanna be an old man eventually. Maybe get
Jest! Le... Boże, Leo, Boże, Leo Messi.
Have big with a bad one.
Kylian Mbappe.
Make a phone my checks done.
Tak jest!
Hopping at the D's on the stop.
Let's go! A sąsiedzi cały czas. Lisek, li, li, Lisek, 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 Lisek. Dziękuję sąsiedzi, kocham was, też was, też was, też was kocham. Zobaczmy, które miejsce. Aktualnie ósme miejsce na świecie. Ósme miejsce na świecie. Ósme miejsce na świecie, więc jest pierwsza trzydzieści pięć. Nasz ranking miesięczny aktualnie wygląda tak, że jesteśmy na miejscu czwartym na świecie. Na miejscu czwartym na świecie. Z najlepszymi punktami, jakby notabene, z wszystkich, wszystkich osób, które zrobili pięćdziesiąt dziewięć. Kurde, mamy to. Kolejne trzydzieści zero. Forma naprawdę jest w porządku. Gramy, wydaje mi się, coraz to lepiej z tygodnia na tydzień. Miejmy nadzieję, że w kolejnych tygodniach będzie jeszcze lepiej. No i potem Ekstraklasa, później kolejne turnieje. Miejmy nadzieję, że ten sezon dla mnie tak naprawdę się rozpoczyna. Jeszcze raz ogromne podziękowanie dla Was, że byliście na tych streamach, że kibicowaliście. Mega dziękuję, naprawdę jestem turbo wdzięczny. Widzimy się już niebawem na kolejnych produkcjach. Pamiętajcie, w tym momencie stream na Facebooku. Trzymajcie się. Siemano.